Cześć! Widzieliście poprzednie porównanie oryginału z podróbką głośnika JBL Xtreme? Jeżeli nie, to zapraszamy do obejrzenia. Link u góry ekranu. W tym filmie porównamy sobie trzy głośniki, a będą to podróbka Charge 3, JBL Charge 3 i JBL Charge 4. Zacznijmy od największego pudełka. To oryginalny JBL Charge 3, który swoją premierę miał w roku 2016 i wciąż jest jednym z lepiej sprzedających się produktów tego producenta w tej kategorii. W porządnej jakości opakowaniu, oprócz głośnika znajdziemy ładowarkę z przewodem micro USB i wymiennymi wtykami w standardzie brytyjskim i europejskim. Głośnik w dotyku sprawia solidne wrażenie. Pokryty jest tradycyjną dla większości przenośnych głośników JBL porządną, grubą tkaniną. Producent podaje czas pracy do 20 godzin na wbudowanym akumulatorze o pojemności 6000 mAh. Wyposażony jest w dwa głośniki 10W. Posiada klasę wodoszczelności IPX7, co gwarantuje nam, że głośnik po zanurzeniu w wodzie na głębokość 1 metra będzie mógł tam przebywać do 30 minut bez uszczerbku dla jego zdrowia. Oczywiście pod warunkiem, że osłona uszczelniająca gniazda z tyłu głośnika będzie zamknięta. Dowodem na szczelność obudowy jest chociażby reakcja membrany pasywnej podczas wciskania jednej z nich. Aktualna średnia cena takiego głośnika to 470 do 500 zł. Linki do aktualnych cen w opisie pod filmem. Drugi głośnik jest dziesiątą wodą po kisielu oryginalnego JBL Charge 3. Jedyną domniemaną oznaką pokrewieństwa jest zarys formy głośnika. Możemy to porównać do sobowtóra znanej osoby. Widzisz kogoś, kto z pewnej odległości przypomina ci znaną osobę, ale jak podejdziesz bliżej, przyjrzysz się i usłyszysz jego głos, to czar pryska. Dokładnie tak samo jest w tym przypadku. Opakowanie jest kiepskie i rozpadło się w transporcie. W zestawie mamy trzy kabelki. W dotyku głośnik sprawia wrażenie tandety. Tkanina, którą jest pokryty, to rajtuza na żylaki babci Władzi. Producent tego głośnika prawdopodobnie nawet nie posiada odpowiedniej licencji na używanie oznaczenia Bluetooth, ponieważ korzysta z określenia wireless oznaczonego dziwnym logo odwróconego klucza wiolinowego. Pojemność akumulatora i czas działania głośnika jest raczej zgodny z prawdą, ale klasa wodoszczelności IPX7 to mrzonka. Moc tego głośnika jest bliżej nieokreślona. Średnia cena takich głośników to około 70 do 100 zł. Trzeci głośnik to JBL Charge 4. Premierę miał rok temu. Zasadnicza różnica pomiędzy JBL Charge 3 to akumulator większy o 1500 mAh i moc większa o 10 W. Kolejną różnicą jest zastosowanie USB typu C jako gniazda ładującego. Zestaw nie zawiera ładowarki. Głośnik posiada również klasę wodoszczelności IPX7. Ciekawostką jest fakt, że Charge 4 posiada wewnątrz tylko jeden głośnik. Jego aktualna średnia cena to około 570 do 600 zł.
Zanim przejdziemy do testu głośności i jakości dźwięku, przekażemy Wam ważną informację. W sprzedaży pojawiają się głośniki bez numerów seryjnych. Producent przestrzega o tym na swojej stronie, że takie produkty mogą pochodzić z przestępstwa lub są podrobione. Zwracajcie na to uwagę, bo taki produkt nie jest objęty gwarancją autoryzowanej sieci serwisowej JBL. A teraz posłuchajcie brzmienia tych głośników. Zalecamy użycie słuchawek, aby lepiej wyczuć różnicę. Jak pewnie większość z Was zauważyła, według sonometru podróbka w teście osiągnęła największą liczbę decybeli. Najciszej zagrał Charge 4. Szczerze, to pomimo tych wskazań nie odczuliśmy jakiejś znaczącej różnicy w głośności, za to słychać kolosalną różnicę w jakości brzmienia między podróbką a oryginałami JBL. Jeżeli ktoś nie usłyszał tej różnicy, to zobaczcie, jak miażdżąco dla podróbki wygląda porównanie na spektrogramie. Oryginalny Charge 3 i Charge 4 mają bardzo bogate brzmienie w całym zakresie częstotliwości. Podróbka zakresem przypomina raczej dźwięk megafonu. Jak widać, decybele to nie wszystko. W tym miejscu podróbkę jako niegodnego konkurenta do dalszych testów odkładamy na bok. Zainspirowani blind testami głośników z kanału 1001 testu, czyli z kanału GIT, pozdrawiamy serdecznie, postanowiliśmy wykonać dla Was coś podobnego. Popatrzcie. Dobra, Wasyl, zaczynamy blind testa. Małe miszmasz, zamienię głośniki miejscami, raz w lewo, raz w prawo. Nie dajemy na maksa, dajemy tak, żebyś jakoś w miarę normalnie słyszał. Nie?
Dobra.
Chlebek to stroną, co było na nim masełko. Czym ja zawiniłem, co ja takiego zrobiłem? Chciałem tylko zjeść wędlinkę z chlebem. Dlaczego? Spadł mi na ziemię. Yo. Chlebek to stroną, co było na nim masełko. Czym ja zawiniłem, co ja takiego zrobiłem? Dlaczego? Tylko zjeść wędlinkę z chlebem. Szybko się schyliłem, za rękę ją złapałem. W akcie desperacji tylko zapytałem: Kromko chleba, czy nic ci nie jest?
Maciek, już nie możesz mnie zjeść.
Dlaczego, kromko chleba?
Już za późno, bo leżę na ziemi. A na ziemi jest mnóstwo bakterii. Dawno minęło bezpieczne 5 sekund. Zrób coś dla mnie i nazwij syna Edward.
Dlaczego spadł mi na ziemię?
Powiedz teraz, z której strony dźwięk był dla Ciebie lepszy?
Odpowiada mi bardziej z tej strony.
Okej.
Jest 3 z 3, bardziej wyraźniejszy. Ten jest bardziej przytłumiony i mam wrażenie, że ciutkę ciszej.
Który jest który? Który jest Charge 3, który jest Charge 4?
No, wydaje mi się, że to jest Charge 4, a to jest Charge 3.
To zaraz możesz sprawdzić, zobaczyć. O, brawo, słuch absolutny.
<laughs> Widzę słuch. Dobra. Sprawdzamy teraz twój...
Włączasz?
Włączam i sprawdzimy twój słuch.
Chleb spadł na ziemię. Dlaczego spadł mi na ziemię? Chlebek to co było na nim masełko. Czym ja zawiniłem? Co ja takiego zrobiłem? Dlaczego chciałem tylko z chlebem? Dlaczego spadł mi na ziemię? Chlebek to stroną, co było na nim masełko. Czym ja zawiniłem? Co ja takiego zrobiłem? Dlaczego chciałem tylko zjeść wędlinkę z chlebem? Szybko się schyliłem, a rękę ją złapałem. W akcie desperacji tylko zapytałem: Kromko chleba, czy nic ci nie jest?
Już nie możesz mnie zjeść.
Dlaczego, kromko chleba?
Już za późno, bo leżę na ziemi, a na ziemi jest mnóstwo bakterii.
Dawno.
Dawno minęło bezpieczne 5 sekund. Zrób coś dla mnie i nazwij syna Edward.
Dlaczego spadł mi na ziemię?
Po której stronie dźwięk był lepszy?
Z której dźwięk był lepszy?
Tak.
Różnica jest niewielka.
Mhm.
Wydaje mi się, że było więcej tak jakby wysokich dźwięków.
Mhm.
Bas na podobnym poziomie. Częstotliwości te, wiesz, są tak jakby odseparowane. Tutaj się taki, momentami się robił taki kocioł, wiesz?
Aha. Który to jest który wtedy głośnik?
Że wydaje mi się, że to może być Charge 4, a to jest Charge 3.
Mhm. No, otwórz oczy i zobacz.
Zgadłem. <laughs> A teraz zobaczycie test wytrzymałości głośników JBL Charge 3 i Charge 4, którego na polskim, a być może i światowym YouTubie nikt nigdy nie zrobił. Popatrzcie i módlcie się, żebym przetrwał ten test razem z nimi. W dalszej części tego filmu nie będziemy wrzucać tych głośników do błota. Nie zagramy nimi w rugby, nie zamrozimy ich w 2 litrach coli, ani nie zrobimy żadnego innego ekstremalnego testu. Nie chcemy inspirować Was, w jaki sposób zniszczyć kosztowny sprzęt, na który w większości przypadków to Wasi rodzice ciężko zapracują.
Za to pokażemy Wam, jak kreatywnie można wykorzystać smartfona, odpowiednią aplikację i właśnie głośniki bezprzewodowe. Pokażemy Wam, że spotkanie z kumplami nie musi być rywalizacją, kto ma droższy i mocniejszy głośnik, który ma mocniejszy bas i tak dalej. Wystarczy podzielić się rolami, trochę ćwiczeń i cierpliwości, a efekt może być lepszy od naszego. Szczególnie jeżeli będzie Was więcej niż dwóch. Popatrzcie i posłuchajcie, jak bez dedykowanych instrumentów, wzmacniaczy, kolumn można robić muzykę dosłownie wszędzie. Ważna uwaga! Ze względu na tak zwaną latencję, czyli spore opóźnienie od momentu dotknięcia ekranu do pojawienia się dźwięku przy połączeniu Bluetooth, zalecamy podłączenie się smartfonem do głośników poprzez kabel mini jack stereo.
Jeżeli rozpoznaliście, jakie fragmenty utworów zagraliśmy, to piszcie w komentarzach. Zachęcamy Was do eksperymentowania i tworzenia muzyki w podobny sposób. Podsyłajcie nam linki do filmów z Waszymi utworami. Najciekawsze złożymy w jakąś kompilację i udostępnimy na naszym kanale. Oczywiście, jeżeli wyrazicie na to zgodę. Atrapa dynamitu z zapalnikiem czasowym, którą widzieliście na filmie, to gadżeciarski zegar do postawienia na półce lub prankowania kolegów. Otrzymaliśmy go w prezencie od Maćka, naszego widza, w ramach podziękowania za publikację jego historii w filmie pod tytułem Szybkie info, fałszywe potwierdzenie przelewu. Maciek sam tworzy różne ciekawe zegary, a ten dodatkowo był przedmiotem wystawionym na OLX, za który otrzymał właśnie owo fałszywe potwierdzenie przelewu. Gdyby ktoś był zainteresowany takim gadżetem, to piszcie do nas. Skontaktujemy Was z nim. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.